Wielki brat patrzy zawsze. No zresztą się teraz zaczęła nowa seria Big Brothera. Tam wielki parking samochodów. O, czegoś nie zwiększa. Rampa najazdowa. Ja jestem w Drammen. Kiedyś coś tutaj nagrałem w zimie, takie zimno było. Tangen Kai. A dzisiaj pogoda się wyrobiła. O, tak do słońca jest, że nic nie widać. A jest już godzina dziewiętnasta dwie. Jeszcze godzinę do odjazdu. Aj, tam kurczę, takiego live'a spróbowałem zrobić, ale to nie będzie z tego nic, bo to trzeba mieć dobry internet. A ja nie będę inwestował tutaj w kupowanie norweskiego internetu. Ja mam polski w roamingu tam dwa giga i na takie potrzeby, jak zobaczyć jakąś mapę, maila czy cokolwiek sprawdzić, kiedy jestem poza domem, ewentualnie poza firmą, bo można dostać ten internet w tych miejscach gratisowy, czy tam jeszcze gdzieś na mieście trafić, ale w autobusach na przykład już nie mamy. Tak zwane sparepenger, to oszczędzanie. Było, wy, wykasowali, nie ma już internetu. I to samo ostatnio właśnie było w Norwegianie. Z uśmiechem wysyłają maile, że o, mamy nową ofertę, trzy rodzaje internetu, bo zawsze był internet gratis. Jaki on był, taki był, ale no ale dało się tam coś oglądnąć, nawet filma z YouTube'a, nie? A teraz zrobili trzy różnorodne rodzaje. Super speed, jakaś tam normal i low, ten darmowy. Dwie płatne, tam ileś kilkanaście euro za pięć czy sześć euro za ten środkowy i ileś tam, no to przecież masakra, żeby płacić za dwie godziny lotu tyle za internet, to człowiek wytrzyma, ale i do czego zmierzam? I ten obcięli, ten internet y, darmowy, y, że nie można nic, no y, otworzą się jakieś strony, tam jakaś gazeta, ale to się otwiera dosłownie prawie minut kilka. Może nie kilka, ale minutę czy coś. Zdjęcia to się w ogóle nie wczytają. Więc y, jak chcesz coś, i tamta, y, ta środkowa to też nie ma y, streamowania tak zwanego, czyli stream, czyli YouTube oglądnąć, tylko jakieś tam social media, czyli Facebooki czy coś. Ta najdroższa no ma wszystko, no i szybką i dużą prędkość. Także pokazuje, jak po prostu schodzą, byli taką wybijającą się linią lotniczą z tych low cost, tanich linii, a teraz już idą sobie Jak to się mówi, zebrali, zebrali ludzi, którzy już latają, to teraz robimy tak, że ci, co po prostu no nie chcą tego internetu wykupić, no to nie będą zbytnio go używać, no bo się praktycznie nie da, no. Ostatnie dwa loty właśnie z tym internetem takim leciałem, także no nic. Dwie godziny człowiek tam nie ma problemu. No czasami jest potrzebne tam wysłać coś, nie, czy czasami tam jakiegoś ten, no to się może da zrobić, ale zadzwonić messengerem to się na pewno nie da. Ja tam strasznie tego nie używałem, no ale, ale było i kurczę, muszę to pokazać, tylko przyjedzie tu kierowca ciężarówki, żeby nie myślał, że dam pauzę. Oj, zaraz ten. Nowa Toyota Corolla hybryda. Całkiem nowy model. Pięknie wygląda. Ja chorowałem na Auris, ale chyba już się wyleczyłem. Dostałem tabletkę, która, która mnie wyleczyła. Teraz choruję na Toyotę Corolla hybrydę. Muszę to posprawdzać, bo to chyba całkiem nowy model. Idę, bo tu kolega przyjechał. Nie będę tu kręcił. Przyjechał się z samochodami, postawił.
Send det til meg.
Ja.
Nei, den er seig.
O, ten lite saj. Ale przyszedłem i rybę pan złapał, kurde.
Så fin.
<laughs> Så flott. Kanskje jeg venter litt grann, det kommer mer. <laughs>
Jeg.